Mamy zimę, środek zimy. To nagranie, które dzisiaj tu robię, to jest nagranie 24 grudnia. Dzień pokoju. Dzień pokoju i miłości. I dzisiaj idę sobie ulicą, znaczy nie idę, oni szli, a ja jechałem. No i wjeżdżam na podwórko, otwieram samochód, a facet do mnie: ty kurwa, ty kurwa, oblałeś nas. Tak się zaczął dzisiaj mi dzień Wigilii. Być może w tej chwili tak to będzie wyglądało, że ludzie po prostu będą wyrażać emocje rzeczywiście te, które nimi targają w sposób bezpośredni. Ale nie o tym chciałem mówić. No właśnie, bo co chciałem powiedzieć, bo to jest najistotniejsze w tym wszystkim, żebyście wiedzieli, co ja w ogóle chciałem powiedzieć. Bo taki jeden gość to mi napisał na grupie, że on to uważa, że ja sobie robię z siebie błazna. Ale to on musi być bardzo bystry, bo naprawdę trudno na to wpaść. Ale tak, ja przyznaję, że tak. Chodzi o to, że co ja chciałem powiedzieć. Wpadłem na taki pomysł, jak to ja, i ja pomyślałem, że fajnie by było, gdyby zaczepić burmistrzów, mało tego, żeby zaczepić, ale żeby się z nimi spotkać i żeby oni może złożyli życzenia. Ja zresztą mówiłem o tych życzeniach w poprzednim odcinku, ale nikt na to nie zareagował, oczywiście, bo nikt nie ogląda tej telewizji, no to wiadomo. A, i jeszcze wcześniej. Wcześniej to był taki numer, że ja się spotkałem już z naszym burmistrzem, to znaczy z tym burmistrzem naszym z Zielonki. Nie wiem, z kim się lubi spotykać, ze mną nie. To już było wiadomo, to już było wcześniej powiedziane. Ja się z tym burmistrzem spotkałem, bo był opłatek u Orłów. O tych w tym klubie sportowym, co oni tam ciągle teraz wygrywają. Przyszedł burmistrz i przyprowadził jakiegoś kolegę. A, i pozdrawiam Mikołaja. Ja chciałem tylko Mikołajowi powiedzieć, żeby on szybciej naprawiał te komórki. No i miałem okazję porozmawiać z burmistrzem, bo no i co, o czym możemy rozmawiać? No rozmawiamy o tym, że jest źle, że jest ciężko, że nie ma pieniędzy. Burmistrz to on wie, co robi. On ma takie znajomości, że normalnie my to możemy spokojnie, tam te 58% to nas w ogóle nie rusza. Żaden komisarz tutaj nam nie wejdzie, bo wiecie, kogo przyprowadził Grzegorz Dudzik? On przyprowadził generała. Nie, nie generała. On przyprowadził marszałka. Marszałka Mazowsza. No ja się zapytałem, właściwie co marszałek robi? No to nasz burmistrz to tam nie pękł ze śmiechu, no bo jak to można takie pytanie zadać? Przecież wiadomo, co robi marszałek. No co robi? No nic nie robi. No niestety nie za wiele mogę poopowiadać, bo to była bardzo prywatna rozmowa. W każdym bądź razie powiedział mi Dudzik, że ja nie mogę o tym mówić, bo jak powiem to, to mi natychmiast tutaj wyłączy tą telewizję. W każdym bądź razie ja chciałem jeszcze nawiązać do tego, że jeden gość napisał tam na forum, że <clears throat> on po prostu nie nadąża w ogóle za tym, co ja mówię. Tak, ale to jest takie ciśnienie dla mnie, że jak ja o tym opowiadam, to po prostu mną targa. Postanowiłem zadzwonić do tych burmistrzów. Jedyne, co mi się udaje oczywiście dodzwonić, to są sekretarki. Proszę zostawić i telefon do siebie, oddzwonimy. Nie oddzwonił nikt. W Ząbkach to jest taka sekretarka. Nie, to nie jest sekretarka, to jest pani sekretarka. Dobrze, to proszę przyjść w czwartek na 9:00. Ja tak sobie myślę, kurde, ale to jest niemożliwe, żeby to tak po prostu z tym burmistrzem Perkowskim to tak normalnie Sekretarka, pani sekretarka, że tak może mnie umówić. Oni tam pracują wprawdzie od 8, ale dopiero przed 9 odebrali telefon. W każdym razie dzwonię, pani mówi tak, nie, no przecież nie odzwaniałem do pana, wszystko jest załatwione. Myślę sobie, kurde, jakiś dziwny w ogóle urząd. Co to w ogóle za facet jest? Że on się w ogóle tak umawia z takim kimś jak ja. Przecież wszyscy dobrze wiedzą, że co ja mam do powiedzenia? Nic nie mam do powiedzenia. Jakich my mamy fajnych wójtów tutaj w powiecie, to nawet nie macie pojęcia. Nie dość, że nie gadam z sekretarką, to jeszcze mogę z nimi do nich dostać telefon i bezpośredni. Ja dzwonię, mówię, cześć wójt, mówię, słuchaj, jest taka sprawa, a wójt mówi, dobra, dzwoń do mnie na komórę, ba. Ja mam teraz takie znajomości, tak, mam wójta kolegę, mam burmistrza kolegę. Jaki był w ogóle pomysł? No, chodzi o to, żeby był pomysł świąteczny, taki, żeby były fajne pytania do burmistrzów. No więc tak, umówiłem się w Ząbkach, w Jadowie, Strachówce i Klembowie. Tam się nie mnie nie boją, powiedzieli przyjeżdżaj stary, umówili się, w ogóle nie ma problemu. Pierwsze co robię, w ogóle zaspałem rano, ustawiłem sobie budzik, znaczy byłem przekonany, że do Ząbek to tam w ogóle jest jakaś pomyłka, że ta pani sekretarka to była jakaś normalnie na koksie i w ogóle to w ogóle ona coś pomyliła, w ogóle mnie pomyliła z kimś innym, bo to nie może być tak, że ja po prostu tam jadę i oni ze mną gadają, no po prostu nie może tak być. Pan Robert Pertkowski mnie zaprosił, ja tam się rozstawiam, on nawet nie wiedział, że coś mam zamiar filmować. Istotne jest, że ktoś się chce z nim spotkać. Kochani, no takiego burmistrza to naprawdę ze świecą szukać. Bo ja uważam, że powinno się spotykać z ludźmi. Ja już taki tekst słyszałem wcześniej od tego naszego burmistrza, ale ten nasz burmistrz się spotyka widocznie tylko z tymi, z którymi chce się spotkać. Ja oczywiście go nakręcam, żeby on coś mi tam zasponsorował. Mówi, tutaj telewizję zrobimy czaderską. On mówi, nie, żadnych telewizji nie będziemy robić, bo on ma lepszy pomysł, będą robić radio. Dolcan to jest bardzo dobry klub. Ja nie przypuszczam, nawet dostałem kalendarz taki z Dolcanu. Słuchajcie, w ogóle się okazało, że wójtowie są czaderscy. To są tak otwarci ludzie, tak z nimi się fajnie rozmawia, że normalnie nie chciałem się wracać do domu. Tu się dużo ciekawych rzeczy dzieje i że na pewno nawiążą współpracę z telewizją, bo im to na tym zależy, bo naszym burmistrzom to nie, bo oni się boją, że ja coś może na nich powiem. A ci się nie boją, bo co ja mogę tam na nich powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć, bo jak ja nic nie wiem, ja nie mam nic do powiedzenia. Dobra, potem <clears throat> pojechałem do Jadowa, słuchajcie, do Jadowa <clears throat> u nas się mówi, że są nieodśnieżone drogi. Jak mnie poprowadził GPS taką drogą, to ja myślałem w ogóle, że jestem w ogóle gdzieś na jakiejś Syberii. Wójt Dariusz Kokoszka, on mnie wyprowadził z błędu. Mówi nie, mówi ta droga to nie, to Strachówka. My tutaj mamy tylko dobre drogi. Bo my razem normalnie chodziliśmy do szkoły. Ja nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ja mam bardzo dziwny stosunek do szkoły w ogóle i od razu tutaj mówię, że będzie pod koniec stycznia prawdopodobnie, bo dopiero jestem w trakcie organizacji, taki talk show.
Komu potrzebna jest w ogóle szkoła? Z Jadowa pojechałem do Klembowa, a w Klembowie tam jest dobra droga. W Klembowie rządzi wójt Kazimierz Rakowski. Nadmienił mi, że mają problem z psami. Proszę posłuchać, co mają do powiedzenia panowie burmistrz i trzech wójtów. Jak taki burmistrz, taka władza, gdzie on spędza Sylwestra?
A Sylwestra spędzę z żoną. Wykupiliśmy sobie miejsce w pobliskim lokalu w Zielonce. Już nazwy nie chcę zdradzać, żeby nie reklamować, ale myślę, że będzie sympatycznie w gronie osób znajomych. Pobawimy się, Sylwestra jakoś spędzimy, przywitamy ten nowy rok. Mam nadzieję, że z lampką szampana w ręku.
Znaczy tak, ja się domyślam gdzie, a dlaczego się domyślam, to za moment.
To jest jeszcze zagadka, bo muszę coś zrobić koniecznie, gdyż z nocy sylwestrowej na 1 stycznia są moje 30. urodziny. I nie wiem, jeszcze nie wymyśliłem nic ciekawego, ale no chciałbym, żeby byli koło mnie moi znajomi.
Jak to w Sylwestra. Jemy, tańczymy, bawimy się. Ja Sylwestra spędzam w tym roku w Jadowie z przyjaciółmi, wtedy nie jestem wójtem, jestem kolegą.
Wczoraj wieczorem wspólnie z małżonką podjęliśmy taką decyzję, że będziemy się bawić nie w gminie Klembów, ale w gminie Zielonka.
Co byś zrobił, gdybyś był świętym Mikołajem?
Jeżeli dałoby się zwiększyć produkcję zabawek i prezentów, to na pewno próbowałbym zwiększyć produkcję tych zabawek i prezentów, ale pod kątem jakby burmistrzowania, no to bym postarał się tak parę worków dla miasta Ząbki tych pieniędzy przynieść.
No na pewno dawałbym więcej prezentów niż ten, który daje. Może bym był skuteczniejszym Mikołajem, szczególnie dla tych biednych dzieciaków. Na pewno jeśli bym był Mikołajem, to tutaj do gminy bym starał się więcej pozyskać inwestycji i no, żeby więcej się działo u nas.
Wszystkich bym obdarował tym, co by sobie życzyli, jakbym miał takie możliwości. Zależy, o jakim świętym Mikołaju mówimy, czy takim naprawdę świętym, który ma nieograniczone możliwości, no to wtedy bym poszalał.
Bo chciałbym z jednej strony, żeby taki Mikołaj same dobre rzeczy czynił w ogóle, jak każdy z nas, czy jako człowiek oczekuje od drugiego człowieka, żeby same dobre rzeczy otrzymywał, a w życiu no niestety nie jest tak zawsze.
A co byś chciał dostać pod choinkę?
Takie pytanie jak dla małego chłopczyka i trochę się tak poczułem. Samolot?
Ale no, przydałby mi się jakiś samochód lepszy. Ja myślę, że jakąś tam Hondę.
Jakąś koszulkę ładną, spodenki, tak. Także standardowo.
Jakieś takie małe upominki, skromne, wesołe jeszcze, szczególnie jak są śmieszne, bo są i takie.
A jakby, dajmy na to, trzeba było zastąpić renifery innymi zwierzętami, to jakie zwierzęta byś najlepiej widział w tej roli?
Może żubry? No nie są zbyt dynamiczne, ale przynajmniej nasze polskie.
U nas w gminie jest dużo łosi, więc może to by były właśnie łosie. To już by wtedy nam nie wbiegały na drogi.
Jakieś silne.
Nie wiem, chyba na nasze warunki to konie. Jest ich dużo, dałyby radę.
Jamniki. Ja przyznam szczerze, że ja też pomyślałem właśnie o psach, bo są to takie zwierzęta bardzo przyjazne człowiekowi, dlatego też o takich zwierzętach myślałem.
A jakbyś był jednym z trzech króli, to co byś oferował dzieciątku Jezus?
No, wydawałoby się, że złoto najlepiej podarować, prawda? Bo jeżeli się daje złoto, to za złoto tak naprawdę można mieć spokojnie sobie można kupić kadzidło czy mirrę. Ale myślę, żeby tak naprawdę dać to, co się ma i z głębi serca, szczerze.
Na pewno bym przyniósł trochę tutaj naszych regionalnych smakołyków, jak kiełbasa, sery i wszelkie wędliny oraz różne inne, o których nie będę wspominał.
Złoto, mirę i kadzidło.
A różdżkę jakąś taką, która by ostrzegała każdego z nas przed jakby przed zakłamaniem.
Czy Mikołaj mógłby być kobietą?
<laughs> Nie wiem, Mikołaj jest tak bardzo zamaskowany, ma tak dużą brodę i takie wąsy, że trudno powiedzieć, czy on nie jest kobietą.
To się sprawdza, bo u nas w gminie trzeba będzie wprowadzić parytet, ale na mężczyzn. W Radzie mam na 15 osób, mam 10 kobiet. Co do sołtysów też jest przewaga kobiet, więc na pewno Mikołaj kobieta dałby sobie radę.
Oczywiście mamy równouprawnienie. Kiedyś u mnie był nawet święty Mikołaj. Dzieci stwierdziły, że to nie Mikołaj, tylko Mikołajka. Bo zobaczyły spódnicę spod stroju Mikołaja.
Bo i tak w życiu politycznym, jak i domowym to już się dzisiaj wyrównuje. To nie jest tak, że kobieta to tylko jest, prawda, od zmywania, od sprzątania, ale i mężczyźni też tę rolę przejmują, także nie widzę tej różnicy.
A, i w ogóle ten wójt mnie zapraszał na Sylwestra. No to jest wójt, kurczę, powiedział, słuchaj, przyjedź do nas, w remizie jest impreza, będzie DJ. Wiecie, gdzie bawi się wójt Klembowa? Wójt Klembowa bawi się w Zielonce. A u kogo się bawi? U Pietrzaka. U Pietrzaka, ale nie pomylcie tego. Nie ten Pietrzak, co on tam teraz startował na burmistrza, to nie ten Pietrzak. Chodzi o tego drugiego Pietrzaka, co ma hotel. To jest reklama. Ja tutaj mówię do pana Pietrzaka, że ta reklama nie będzie go drogo kosztować, ale na Sylwestra to mogły dwie wejściówki mi załatwić. Chociaż słyszałem, że się popsuło trochę żarcie. Podejrzewam, że burmistrz Ząbek też tam będzie. Ale tylko podejrzewam, bo mi tego nie mówił. Ja bym potem miał co opowiadać tutaj przed kamerą. Musieliby się chłopaki pilnować. Ja mogę przyjść ze swoim żarciem, nie ma problemu, ja dużo nie jem. Mogę wziąć termos, nie ma sprawy. Proszę posłuchać życzeń do ludu.
Mieszkańcom życzę zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, pełnych miłości, radości, serdeczności. Życzę tego, by się w tym naszym mieście Ząbki jak najlepiej mieszkało, a nowy 2011 rok przyniósł masę miłych niespodzianek, dobrych wiadomości i dużych sukcesów, sukcesów dla nas wszystkich, wszelkiej pomyślności dla Was i dla Waszych rodzin.
Życzę Wam wszystkiego Dobrego, smacznego karpia, dobrej kapusty, dobrych pierożków, a wiem, że u nas w gminie jest tego dostatek, bo ludzie naprawdę mają talent w tym kierunku. To będę się starał promować, a na razie promujmy to u siebie w domach, więc zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich mieszkańców oraz gości gminy Strachówka.
Wszystkiego naj, naj, najlepszego, wszelkiej pomyślności, żeby wigilijny stół był bogato zastawiony, Mikołaj przyniósł wymarzone prezenty, żeby ziściły się, prawda, nasze oczekiwania, żebyśmy spotkali się z całą rodziną, nikogo nie zabrakło, żeby było ciepło, rodzinnie, żebyśmy nie spędzili tych świąt na oglądaniu telewizji, tylko na rozmowach z rodziną, z dziećmi, z matkami, babciami, dziadkami.
Mieszkańcom gminy Klembów przede wszystkim życzę zdrowia, wytrwałości, spokoju, aby dzieląc się opłatkiem w dniu wigilijnym potrafili sobie wybaczać nasze ludzkie ułomności, jakie każdy z nas posiada. Żeby łamanie się chlebem jednoczyło rodzinę, żeby w każdej rodzinie była miłość, przyjaźń, bo to jest bardzo istotne dla nas. No i żeby była jak najwięcej mieszkańcy posiadali prezentów od Mikołaja.
Wszystkim życzę zdrowych i wesołych świąt. Nie, nie będę ich życzył zdrowych i wesołych świąt, bo to jest takie oklepane. Słuchajcie, nie wysyłajcie tych durnych SMS-ów, a już najgorzej to nie wysyłajcie tych maili z życzeniami. Słuchajcie, najgorszy obciach to jest wysłać w ogóle życzenia przez SMS. To jest tak, że wpisuje się życzenia, wpisuje się tam jakieś takie wierszyki te durnowate i wysyła się, wyślij do wszystkich. No i już, i wszystkim wysyłałeś życzenia. Co to za życzenia? A e-mailem dostaję jakieś życzenia od ludzi, których 25 lat nie widziałem, bo mają mnie tam w bazie e-mailowej. Życzenia są tylko warte wtedy, kiedy się je składa osobiście, albo jak się wysyła kartkę. Jak nie wysłaliście kartkę świąteczną, to sobie dajcie spokój z tymi życzeniami przez SMS-y, bo to jest wszystko o kant dupy. I takim optymistycznym akcentem składając wam serdeczne życzenia. I nie będę wam składał życzeń, bo po prostu się zdenerwowałem.